Chcesz zdobyć najlepsze gry za grosze? Sprawdź keycase.pl. Spróbuj swojego szczęścia. Otwieraj skrzynię i zgarnij najnowsze tytuły za bezcen. Użyj rewkodu, aby otrzymać darmowe 3 zł na start. Keycase.pl.
I pomóż mi ten kabel rozciągnąć. Idę zobaczyć tego kurwa auta. Ej, otwórz im bramę.
Olek 100 lat daje
Przyjechały auta.
Weź klucze tam są.
5003 zł.
Otwórz bramę.
Co też już tu poplątał?
O kurwa.
BMW i 8. BMW i 8.
I ósemka.
Ja myślałem, że Mustang.
Ale to kamera nie odda ci tego dźwięku.
Widać?
Widać, ale kamera ci dźwięku nie odda.
Nie, Mustang jednak.
No mówiłem, że na M.
Mocno co?
Mówili, że na M.
Ale dwa są. BMW i 8 i Mustang. Tak? No.
I ósemka i Mustang.
I ósemka i Mustang. Będziesz mógł sobie wybrać.
I 8 i Mustang. Ja idę odebrać auto. Ale będę napierdalał jutro po tym Piotrkowie, człowieku.
Z megafonem jebanym.
Rozpierdol tu jutro robię.
Masz rafon na harnasie do sówki.
Leci. O kurwa. Ja pierdolę, hamuj! Do domu nie dojadę, ja pierdolę. Dobra, otwieram.
Jakiś szczęśliwy. O! Dobrze.
Kurwa, wiesz jak się obsrałem. Człowieku, nie wiem czy będę tym jeździł, bo się boję, nie?
Tak?
Co wziąłeś Mustanga czy?
Mustanga.
Tutaj do kolekcji kłaść?
Mustang pierdolony.
Do kolekcji zajebać.
No.
Ekipa nawet jest.
Cześć.